Cześć i czołem, jak obiecałem, zagramy znowu sobie w Dynamite Jack. Tym razem w plansz od ludzi. I oto trafiłem na planszę o nazwie Overkill. I powiem wam szczerze, że madafaka. Na pewno jedną rzecz jest pewna, muszę ich tu bombkę pierdzielnąć. Jak będą przechodzić, im walnąć. O, od razu moment, zobaczę, co się dzieje, ile tutaj dudu. No, mapka jest o tyle ciekawa. Kurczę, jeden tylko. Hehehe. A, zabiło dwóch, dobra. Zapiszemy. No, ciekawe ile. Trzech. O, teraz tu. Ha, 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 ha. Kurczę, a oni tam nie łażą. Ach. Nie, dobrze jest, dobrze jest. Dwóch. No teraz tutaj. Mam nadzieję, że trafiłem. O. Aj, jak pięknie. Jeden został. Jeden to gdzieś tam łazi, to już się z nim poradzimy. Latarkę mamy oczywiście. Jak on łazi? Na dół. No tu bombkę. No i prawidłowo. Zapiszemy. I po kłopocie. Teraz tak, mapa. Tu są save pointy na pewno. Pozbieramy te. Chyba przez chwilę się zamyśliłem, ale to już trudno. Ale skupiłem się na grze. Czasami też tak mam, tutaj balansuję na krawędzi śmierci. Coś jak Bomberman. Ale niektóre plansze są naprawdę, naprawdę, naprawdę wymagające myślenia. Tu i tu. Szukając wyjścia. Bo teraz już po planszy, już my przeszli planszę. Bo w sumie może nie wspomniałem, że chodzi o to, żeby wydostać się z kopalni. Tam jak pokazywałem wam w pierwszym odcinku, tam ile przeszłem, już miałem tam prawie końcówkę. Już powierzchnia była. Było widać powierzchnię.
Więc o to chodzi. A tutaj ludzie sobie stworzyli planszę. Ta nawet ciekawa, myślałem, że będzie bardzo, bardzo trudno przejść. A tu jednak taka niespodzianka. Się udało, że to ten. Że szybko się nawet przejdzie. Tylko nie wiadomo, gdzie jest wyjście. O, tu są te czarne dziury, na które trzeba bardzo cholernie uważać, żeby nie wdepnąć, bo koniec gry. Znaczy koniec gry, no. O tym właśnie mówiłem. Holy shit. Jak zwykle, no muszę zrąbać, no. No. Nie byłbym sobą, jakbym nie zepsuł. No, kurczę blade. A gdzie jest wyjście, mi powiedz tak. Gdzie gościu zrobił tu wyjście? Chyba że zrobił bez wyjścia tą planszę. Też tak mogłoby być, ale pewnie tam będzie. O kurczę, jeszcze Yeti, no. By to szlak trafił. O, ta, jeszcze czego? Tego wam tu bombkę puszczę i ginta. Jeszcze tam. Ile ich tu już nastawiał? No, no. Myślałem, że tu będzie nudno, będzie wyjście, a tu kurde. A tu jednak jeszcze nie. Spadać. Spadać. No muszę ich tu załatwić, bo nie. Spadać, spadać, spadać. Nie no, musiałem, wybaczcie, bo wyłazili ze mną jak smród po gaciach. Coś mi się zdaje, że to nie koniec, ta plansza jest bardziej rozbudowana niż myślałem. Ale dobrze, przejdziemy sobie tą planszę. O, klejnociki musimy pozbierać. A, widzicie, tu jest wyjście. O, no to pozbieramy, pozbieramy.
Blam, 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 blam. No, przy takich zbieraniach to by się przydał ten speed w postaci shifta. Teraz tak. Tam, no tam też musimy iść, tam i tam. Ale jeszcze tak wdepnę sobie w save'ika. Jak znam życie, będzie fail. No. I cia. No, troszkę nudna ta plansza, no. Znaczy nudna. Dla mnie jest interesująca, bo coś nowego. Coś nowego, bo fabularka, no to wiadomo, fabularka to fabularka, nie? A tu tak. No tak, tak. I teraz jest pytanie, czy tam coś jeszcze jest? Jest oczywiście. Nieraz są takie patenty robią, że trzeba coś rozwalić, labiryntkami chodzić, żeby rozwalić dalej. Dobra. O! Dobrze, że gra informuje o takich rzeczach. Czerwone zostało otwarte. Kurczę. Labirynty porobił. Dobrze, że bombami można rozwalić i szybko przejść. O, save point od razu. Dobra. Mam nadzieję, że już nie wpadnę do tej dziury. Pierwszym razem tak się tak zdziwiłem, że masakra. Teraz to trzeba będzie iść w tamtą stronę, dokładnie. Dobra, save'ik jest. O, jeszcze, kurczę, malady. Co on tu jeszcze nie wymyślił? Tutaj. Klejnociki mamy 100%. No. No i teraz do wyjścia. No nie ma rady. Przeszliśmy, hurra. Hehehe. Na skróty nie będę naokoło chodził. Co mnie to interesuje. Dobra. Jakby ocenić tą mapę? Troszkę zbyt nudna, a takie dobre 4. Continue.